koniec ciężkiego dnia, na koniec ciężkiego dnia, słońce już w lesie zaczyna się chuwać To nie wiem jak wy, ale ja, to nie wiem jak wy, ale ja, ja lubię tak sobie odczuć, pożeglować. Szklaneczka cieszy się bo, szklaneczka cieszy się bo to widzę, że końka i przypomina mi o, przypomina mi on, o, o odrobinie rudeką i o czego brzegu zwanego poszarek. raz słyszałem już że raz słyszałem już że, że takie wieczorne pływanie mnie skłówi. A ja właśnie taki mam styl, a, a ja właśnie, właśnie taki, mam taki mam styl, niech każdy tak sobie żegluje jak lubi, Lecz jeśli matki was lecz jeśli martwi was ba. Przekam pan dziś, porządku, przekam pan dziś, od jutra już zacznę wypływać w południe. Do drzewu szklanego, po szklanych horyzont, gdzie szklanek rozkliwa. Płyniemy spokojnie, pośpiewując się przy dla spełnienia cukier.